Cześć wszystkim!
Hejo!
Słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was grę yy, przeznaczoną na tablety i telefony o nazwie Aero Smash Open Fire. Takie coś. Yy, gdzieś tutaj ją ściągnęliśmy. Zaraz, gry, chyba tu.
Tu. I to.
I możemy uruchomić.
To ty zaczynasz czy ja?
Yy, ty chyba zacznij, bo Adam już y, zagrał dosłownie parę gier w to. Ja jeszcze tego nie widziałem.
Więc wiem, o co chodzi, dobra.
Czekaj, musimy tak.
Samoloty, zobaczę, jakie mam. Ej, co to jest?
Dobra. Space Fortress, jakaś y, kosmiczna forteca.
No, nie mogę dalej.
Nie możesz dalej? Nie, tutaj na górze musisz.
A, dobra.
No ale wszystko jest poblokowane, a...
A coś miałem.
a, a...
A to chyba wcześniej. Tu, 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 tu. To to bierzemy?
Buccaneer. Okej, Buccaneer. Nie wiem, jak to się czyta. Zobaczmy. Nie wiem, czy to nie będzie za głośno trochę.
Jakimiś bombami w ogóle to strzela.
O co tutaj chodzi w ogóle?
No, mam przeżyć jak najdłużej.
A samolot sam strzela?
No. Ej, to w tył i też daje takie bomby.
Widzę, widzę, widzę. Co to jest? Przyspieszenie, tak?
A, jeszcze jest takie coś. Nie.
A to jest, co to jest? Zbiornik?
Bomba.
Reload jakiś.
Bomba!
Wow, co to jest? To jest chyba...
No taka moc, taka moc.
Ale to jest forteca jakaś.
No, to to, co mieliśmy. Tu, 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 tu. A!
Czekaj, bo dalej nie jestem pewien, czy to... Czy to nie jest zbyt głośno trochę?
Hehe. Super atak!
A, i tutaj na górze widzę jest czas. Ale czekaj. dwieście sześćdziesiąt sześć to są punkty jakieś.
A, zginąłem.
Teraz dopiero, tak?
Tak.
Okej. Słuchaj.
Jak przywalisz.
Yy, czekamy, aż to się skończy.
Czekasz?
Zdobyłeś... Poczekaj, gdzie tu masz punkty? To jest to, dwieście dziewięćdziesiąt pięć to są twoje punkty.
No. To?
Tutaj, żeby zagrać, tak?
E.
Tutaj oczywiście reklama. Dobra. I...
Może zmienić samolot.
Nie, to nie... Daj mi w ogóle zagrać. Czyli tutaj.
Masz przeżyć.
Okej, czyli to zdobywam coś? To, to jest do zdobycia?
No, patrz, to... No, nie.
A.
A tak, bo to dodaje kasy, tak.
Nie, no nie, no jak? Wleciałem w to i mnie uderzyło.
Tak. No ale nie, ups, to znaczy, że nic ci nie zabiera życia. A jak walniesz w to, to dostajesz je, jedną kasę.
Aha, aha. A gdzie to jest kasa? A tam trzysta dwadzieścia siedem, dobra, widzę, widzę, widzę.
To.
Nie, ups to jest, że właśnie mnie zraniło.
Nie.
No pociski mnie uderzyły i było napisane ups.
Ups, to znaczy ten.
Zobacz. Poczekaj.
Jak wlecisz w kogoś i go nie...
Nie, w pocisk, w pocisk wleciałem. Ups, ops.
Hmm. Patrz. To, to takie coś.
A, to jest przyspieszenie, dobra.
A to, to...
Mega samolot.
Aha, i mnie rozwaliło.
Tak.
Dobra.
Bo wleciałeś.
Okej, okej. Ale nie, ups, Adaś, to jest źle, nie możesz uderzać.
No. Okej. To?
Tak.
Może zmienimy samolot. Hmm. Taki...
O, co to jest? Flying Dog?
A nie, bo to pierwszy był.
No dobrze, no to możesz go pokazać. Jak on w ogóle...
Steruję.
Tak, czyli w lewo wystarczy nacisnąć, to on skręca w lewo, w prawo to w prawo, a cała reszta dzieje się jak gdyby automatycznie. Jeszcze masz te dodatkowe ataki, tak?
Mhm. To podstawowe akurat.
Okej, teraz dopiero widzę serduszka w lewym górnym rogu. Ja nie widziałem tego wcześniej.
A, ja też. Tak naprawdę. Hmm. Gdzie amunicja? Gdzie amunicja? Ej, jakieś rakiety za mną w ogóle lecą. Hmm.
Ale plansza fajna, yy, jakby miasto zalane. I to jest taki atak, jak przelecisz przez gościa, czy...
No.
No ale straciłeś dwa serduszka, nie wiem, czy to...
Nie, to nie przez to.
Nie...
Nie, za, za mało.
Dobra. Czekaj, loading. Smash, start, defeat.
To mo-
Yy, poczekaj, Adaś, zanim wciśniesz, daj mi tutaj przeczytać w ogóle, co tu jeszcze mamy. Tu jest jakiś tryb, nie wiem, zdjęcie. No ale dobra. Możemy to puścić.
mhm.
Czyli to był ten samolot?
To może zmieńmy.
Tak, tak, tak. Yy, ja tu sobie wybiorę coś, czekaj. Gra, grałeś tamtym, graliśmy przed sekundą tutaj.
Tego grzaliśmy.
Tym? Tym.
Tym, no. Tym.
I tutaj możemy spróbować. To jest jakiś rzadki.
Mm. A bo on strzela jednym, to jest fajne.
Aha, ciągle przed siebie. No dobrze. No, plansza dziwna. No, jest tu ktoś?
O tak.
A. Bonus.
Możesz to, żeby wlecieć.
Ale mo...
I to zabiera życie im.
Rozumiem, dobra, dobra.
A jak przelecisz, to w ogóle tobie nie zabiera życia. Więc to jest dobre.
No to zaraz sprawdzimy to. Yy, czekaj. Tylko gdzie to są przeciwnicy? To?
Na przykład to. To.
Czekaj, coś na tej planszy malutko się dzieje. Dobra, te, tego, tego gostka rozwalę.
To tam pójdź.
Dobra. Wow.
Coś więcej będzie.
Tak, tak, tak.
Przeleć.
A, od razu mnie. Myślałem, że mam dalej więcej życia.
Mhm.
I jeszcze mam jakiś pojazd, czy to, to było wszystko?
Nie.
Ale y, te plansze...
A nie, chyba jedno było.
No to zobacz.
Ale nie wydaje mi się. Ale zobaczmy. No to możliwe. Hmm.
Tu już same rzadkie, tu jakieś epickie. Chyba nie.
Nie.
Dobra, no to możesz cofnąć. Tutaj, na tym.
Nie, tak.
Bo ten samolocik jest y, całkiem fajny. Pytanie teraz na jakiej planszy? A.
Normalne miasto. To jest chyba najfajniejsze. To jest fajne, bo można zrobić tak uuu, tak strzela. Uuu.
Ty, a teraz masz cztery życia. Nie wiem, czy ty zdobyłeś.
Albo to ma tak dużo, przez to ten statek.
No nie zwróciłem uwagi. Wow. Teraz straciłeś życie. Teraz nie. Ale rozwałka fajna jest. Ja miałem słabą planszę z tymi klockami takimi dziwnymi. Tutaj normalnie helikoptery latają.
To jakieś dziwne stwory.
To w ogóle jakiś telewizor.
A. Hehe.
To uważaj. I od ty...
To mój, to mój.
Od...
Ała.
To jest twój, tak? A którym ty to aktywujesz?
No, ten duży. Bomba.
A to to było.
O.
Oj, czekaj, tu gdzieś pełno pocisków jest. Powiem ci, chyba jesteś blisko rekordu.
Ne, miałem dwie minuty raz.
Tak? Aha.
No.
Ale ja tu patrzę na punkty.
U.
To, bo to jest póki co najlepsza gra yy, do tej pory, co teraz zagraliśmy.
No raczej. U.
pięćset już? Jeszcze dwa życia. Ile kasy? Ale za pieniądze można kupować tutaj...
Moje statki.
Ale za tą walutę też. Nie, nie że za prawdziwe tylko.
Nie.
To, to jeszcze zobaczymy. Ale czekaj, Adaśko, musisz trochę tego tableta ustawić, bo nic nie widzę.
Wow.
No już ponad dwie minuty.
No, to mój rekord. Hehe.
Wow.
To mi się podoba.
Jeszcze jedno życie, Adaś.
Ale destrukcja. Dawaj, tysiąc punktów.
Ajajaj.
Aj, prawie tysiąc punktów. No i teraz czekaj.
Rekord.
Zobaczmy, czy możemy y, kupić jakiś y, y, ten samolot za, za te y, pieniądze tutaj.
To. Pre- prezent.
Okej, czyli to monety.
Ej, czekaj, widziałem coś fajnego. Ale...
Tak. I o co to jest? Co to jest?
A, to. Próbujemy?
Ale co to jest? To jest plansza?
Nie wydaje mi się.
To zdobyliśmy teraz?
Chyba.
Jupiter? Jowisz? No spróbuj.
Hehe. Dobre. Hehe. Ciekawe.
No. O, na planszy rusza się ten.
A! A! Eee.
Ale faktycznie, to nie zabiera życia, to tylko odbija. Cóż to?
Jakieś mega wojsko. Jakieś rakiety w ogóle. Patrz, gdzieś za mną leci.
Tak, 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 tak.
Wow.
O, tam był ten.
Heh.
A on ci coś może zrobić krzywdę, czy nie?
Ech, nie wydaje mi się.
Time bonus.
Uuu, już minuta.
Już minuta, ale masz bardzo mało punktów w porównaniu do tamtego samolotu.
Tam, tam to było już wałka normalnie.
No.
<gasps> He.
Zniszczyło cię, ale chodź zobaczymy, czy...
I co to ra- jaka rakieta była?
No, czy, czy faktycznie da się za tą walutę, co mamy tutaj tysiąc siedemdziesiąt sześć, cokolwiek kupić.
To.
Co to robi?
He.
Nie wiadomo.
Hmm. He. Dobra.
Poczekaj, ale my to możemy wybrać, czy to odblokowaliśmy wszystko naraz?
Nie, to. Nie, tylko to.
Tylko to na środku?
Mhm.
Ale poczekaj, z-, zanim uruchomisz, tak, tylko ja chciałem zobaczyć, jak możemy tą grę zatrzymać.
A twoja kolej.
Tutaj.
E,
Musimy wcisnąć yes, tak?
jest.
Tylko chyba musisz zabrać palca, żeby tutaj nie, nie aktywowało. Czyli tak, te wszystkie pojazdy są normalnie za centy, za dolary w sumie. I nie widzę tutaj możliwości kupienia za, za ten tysiąc.
Nie, tylko tam było takie jedno. Mm, samoloty.
Czekaj, not enough hearts.
To.
Yy, za malutko serduszek, okej.
Próbujemy. A.
I jak to działa teraz?
Czekamy. Minutę.
Musimy minutę zaczekać, żeby móc w ogóle zagrać, tak?
Tak.
Aha, no to dobra, to nie, to słuchajcie, w tym miejscu zakończymy odcinek. Jeszcze pozdrowimy jednego z widzów, tylko muszę pójść po telefon.
Ty, ty, ty. A, i zauważyłem tu, że można kupić serduszka za te.
Pieniądze.
Faktycznie. A czemu mamy już tylko pięćset? Mieliśmy przed chwilą tysiąc.
Albo wydaliśmy na losowego tego.
Tak, tak, tak. I słuchajcie, dzisiaj pozdrawiamy y, użytkownika o nazwie Kajtek Deni, który pisze do nas: tę niemowlę to mały W pod zestawem y, Świątynia Wskrzeszenia z Lego Ninjago. Także pozdrawiamy Cię, Kajtek, a z resztą widzów widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia!
Narka!